Ej, ten villager ma najlepsze 5 minut swojego życia.
<laughs> Dobra, nie śmieszne to nie było.
Ej, o kurde, aż...
Ja coś zaraz kurwa
Ej, pomocy!
Nie! O kurwa, co się dzieje? To ja P. Diddy!
Pierdalaj, kurwa.
Kurwa ma!
Czekaj, łóżko się rozwaliło! Namiętnie ten, i namiętnie tak się ten, łóżko się rozwaliło! On, o, tak! To jest mój dzień. I łóżko się rozpada, tak to było mocno kurde.
Nie, dzięki.
Mówiłem. Już mówiłem.
Nie chcę mieć traumy. Nie chcę mieć traumy, błagam, nie.
On wtedy bierze mnie za włosy i mówi: Teraz jest gorąco, czas na ochłodę.
I warczy gardłowo.
I ja mam jakąś parówę w buzi. I kurde, nie mogę nic mówić, nie? Kurde, problem z mową mam, nie? I potem stanął i mówi, i mi wybiło zęby. Ja takie, ale będę jeść. A on mówi pizzą. A ja mówię, nie mam pizzy. On mówi, teraz albo cię odgryzłem. Koniec. Nie, ja powiedziałem taką historię jeszcze o coli. A kola, a nasz on mówi, dobra, to robimy trójkącik, będziemy ten. Ja mówię, jeszcze mushroom i klimaks i kubiks. A on mówi, jupi tak.
Pierdalaj ode mnie, nie tym gejem, śmieciu.
To napiszę mu na Discordzie, że w sumie nie. On mówi, z Kubiksem nawet, bez Kubiksa nawet lepiej, tak. I się znowu namiętnie całujemy, nie? Potem... <laughs> I potem...
<laughs> Zatrzymuję się słuchać, co o czym mówisz.
Cicho, teraz mówię coś. Słyszano już moją dobroć. Potem jestem napalony.
<laughs>
Nie, potem jestem, ej, słuchaj, jestem napalony i mówię, chyba już koniec. A on mówi, to jest dopiero początek. I przychodzi ten administrator, wyciąga pałę, też dużo, nie? I oni we dwójkę i mówią, podwójny atak na twoje tereny. <laughs> I tereny mi rozgrocili, nie?
To jest żart, co nie? I właśnie opowiadają żarty, jak sobie tam puszczają.
W ogóle ten, już nie mogę siedzieć nawet, ja stoję i gram.
Tak.
I mówię, że odbyt mi się już zarósł, nie? A on mówi, to tworzymy nowy. <laughs> To tworzymy nowy. I mi włożyli pod pachę i mam odbyt pod pachą.
Boże, Jezu, człowieku.
Mam odbyt pod pachą.
God damn.
A nagle przylatuje Hulk, jest 5 razy od nas większy i on mówi, teraz ja cię wydziedziczę.
Ja pierdzielę.
Pałą mnie uderza i gniecie mi czaszkę, nie, przez to.
Ej, dobra, utkaj się już. Ketstar, gdzie ty jesteś w takim jak są różowe drzewa, tak?
I Doknes, teraz ja i każdy, wszyscy, i wszyscy razem.
Mhm. No siema. Jestem tu, tu, tu. Lewo. No i działa.
O kurde, co takie wielkie to? Też tak powiedziałem wtedy, nie? On mówi, jak zaraz ci zaraz włożę pomiędzy kolano, to ci...
Ja pierdolić.
Nie, bo jak wytrysnę, to jak laser przetnie ci nogę.
Ej, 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 kojarzycie z odcinków Loch Nessa?
Nogę mi przecięła.
Ej, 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 ważne, ważne, ważne.
Kajtek bez nogi.
Kojarzycie?
Dobra, utkaj się na chwilę, kurwa, Alex, co wam dał?
No, mówię. Ej, ja mówię też. Mówię coś, słuchajcie mnie. A to nie był koniec, nie? To był dopiero początek. Bił Hulk. I on mi mówi,
I to jest zjebane jakby pływanie łódką.
i ten Hulk mi mówi, że mnie teraz wydziedziczy, nie? Bierze mnie, rzuca mnie na orbitę, wylatuje, nie?
Ty wiesz, co to widzieć czyć?
Wgniotą mnie w ziemię i nagle przelatuje jakaś księżniczka Anabel na jednorożcu i z dupy tęczą wystrzeliwuje ten jednorożec. Znaczy, z dupy leci tęcza temu jednorożcowi i on mówi: czas walczyć.
Pierdolisz, pompę.
I oni walczą. I to jest takie anime walki, nie? I takie, a doktor przylatuje i się namiętnie znowu całujemy przez 5 godzin następne. Wraca, przychodzi ten admin i mówi: znowu mnie zdradzasz? A doktor tak wyszło. I wlatuje rakieta atomowa. W moją stronę leci. I nagle przylatuje on, czyli Kukulaku. I mówi: nie, wnerwiająca strasznie dziewczyna, nie? Nieważne, czy skąd ją poznałem. I mówi tak: teraz cię uratuję. A mówię: Pika. Ona mówi: Doktor, znowu mnie zdradzasz? Ja mówię tak, a on mówi: no bywa tak, nie? Koniec.
Absolutnie.
A jeszcze opowiedzieć gdzieś mogę coś.
Nie, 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 nie.
Nie.
A nagle przylatuje Iron Man.
Nie, nie. Nie trzeba.
I dostaje pałę Iron Manowi.
Nie trzeba. Nie, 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 nie.
I on ma taką, wiecie, taki porządny kij baseballowy, tylko żelazny. I mnie uderza nią. W ogóle mi chyba kilka zębów ten wgniótł, ale to już trudno. I on wytysknie i strzela i laser leci taki, obcina mi nogę, nie? Jestem bez nóg, a on.
To tylko początek. Wyciąga Santa Maria.
Chodź 16.
Boże, człowieku, błagam cię.
Koniec.
Bo